Wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy być razem tutaj zgromadzeni na tym miejscu, że możemy uwielbiać naszego Pana, że możemy otwierać szeroko nasze serca na Jego żywe Słowo, które jest pełne życia, pełne mocy, pełne miłości. Słowo Boże jest wypełnione Bożym charakterem, bo to jest Słowo żywego Boga. To jest Słowo, które posyła Bóg do nas. Kiedy nie interpretujemy go po swojemu, kiedy Duch Święty mówi do nas, do naszych serc, do naszego ducha przez Jego Słowo, to w tym, co Pan mówi do nas, w tym jest życie. I za każdym razem, kiedy przyjmujemy Jego Słowo, takim, jakie ono jest, kiedy wprowadzamy Go w czyn, kiedy stoimy na Nim, kiedy jesteśmy wykonawcami Słowa, to Bóg podpisuje się pod tym. Dlatego, że Bóg nigdy nas nie zawodzi. Jeżeli Bóg coś powiedział, to On zawsze to robi. On jest wierny. Słowo Boże mówi, że my nieraz wierności nie dochowujemy, natomiast Bóg pozostaje wierny na zawsze. Że On posyła swoje Słowo i to Słowo biegnie bardzo szybko do nas. I ważne jest, aby nasze serca były otwarte właśnie na to, co Pan mówi do naszych serc. Bo kiedy On do nas mówi, On nie mówi sobie tylko tak, żeby sobie coś powiedzieć. On mówi ku naszemu zbudowaniu. On mówi po to, aby było to dla naszego błogosławieństwa. Mówi po to, abyśmy mogli być uwolnieni. Mówi po to, abyś mógł być uzdrowiony. Mówi po to, abyś mógł być pełen Jego radości i Jego pokoju. Bóg nie mówi sobie tylko tak, aby sobie coś powiedzieć. I wierzę, że jesteśmy tutaj po to, aby uwielbiać naszego Pana, aby Go wywyższać, aby otwierać nasze serca, aby chwała wypływała z świątyni, z naszego ducha. Słowo Boże mówi, że Bóg nie mieszka w świątyniach ręką wybudowanych, ale w świątyniach, które są w nas, w naszym duchu. Tam, gdzie Boży lud uwielbia Pana w duchu i w prawdzie, Pan mieszka w chwałach swojego ludu. I Pan mieszka, Pan jest w nas. Kiedy jesteś Jego, kiedy należysz do Niego, kiedy oddałeś Mu swoje życie, kiedy chcesz Mu służyć i chodzisz Jego drogami, chcesz wykonywać Jego wolę, On cię wypełnia, On mieszka w twoim duchu. On cię zrodził. Jesteś Jego własnością, należysz do Niego.
Przeczytam fragment, znany fragment, to jest z Ozeasza z 6 rozdziału. Ozeasz 6:3. Starajmy się więc poznać, usilnie poznać Pana, że Go znajdziemy, pewne jest jak zorza poranna i przyjdzie do nas jak deszcz, jak późny deszcz, który zrasza ziemię. Jeszcze jeden fragment z Jeremiasza z 29 rozdziału, od 11 wersetu. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Gdy będziecie mnie wzywać i zanosić do mnie modlitwy, wysłucham was. Gdy mnie będziecie szukać, znajdziecie mnie. Gdy mnie będziecie szukać całym swoim sercem, objawię się wam, mówi Pan, i odmienię wasz los. Słowo Boże mówi, jeżeli będziecie mnie szukać, znajdziecie mnie. Jeżeli będziecie zanosić do mnie modły, wysłucham was. Jeżeli będziecie mnie szukać całym swoim sercem, całym sercem, objawię się wam, mówi Pan. W innym miejscu Słowo Boże mówi, że Pan bada serca. Pan wie wszystko o każdym z nas. Zna nas dokładnie, zna nas na wylot i On pragnie, abyśmy otwierali swoje serca dla Niego, dla Jego miłości. Kiedy nasze serca są otwarte dla Niego, to przychodzi Jego Boża miłość z uzdrowieniem. Boża miłość, kiedy przychodzi do naszych dusz, do naszych ciał, to ona przynosi Boże życie, Boża miłość, Boży pokój, Boża radość przychodzi wraz z Jego miłością, z Jego słowem. Dlatego chcę zachęcić każdego z nas, abyśmy nie byli słuchaczami, abyśmy nie byli tylko, że tak powiem, uczestnikami, ale żebyśmy chwalili, wielbili Go w duchu i w prawdzie, żebyśmy poddali się Duchowi Świętemu, żebyśmy otworzyli swoje serca dla Niego. Powiedzieli: drogi Duchu Święty, prowadź mnie, chcę uwielbić Jezusa, chcę uwielbić Ojca. Ja nie umiem sam z siebie. I Duch Święty rozpala w nas, w naszych sercach, w naszym duchu chwałę. On uwalnia w świątyni właściwe słowa, które będą wypływać z Twojego ducha, które wyjdą przez Twoje usta, które będziesz wypowiadał. I to jest uwielbienie w duchu i w prawdzie, kiedy Duch Święty Cię inspiruje.